Świetna impreza, świetna organizacja.
Drugi rok jestem, jest bardzo super. Impreza przednia.
Mamy Śląsk!
Ta impreza, można powiedzieć śmiało, że już nie jest regionalna, ale jest nawet międzynarodowa, bo wystartowali nawet zawodnicy z Kenii. Oprócz tego, wiadomo, większość to Polacy, ale też mamy zawodników z Czech yy, i chyba ze Słowacji. Wystartowało około dwieście sześćdziesiąt zawodników. Takie informacje miałem jeszcze na pół godziny przed startem z biura zawodów. Yy, Być może ta liczba jest większa, bo wiem, że jeszcze dzisiaj miało się dopisywać kolejne osoby, więc jesteśmy zadowoleni, bo to jest na pewno progres w stosunku do roku poprzedniego o około pięćdziesiąt osób, więc to jest według nas przynajmniej dobry, dobry rezultat. Organizatorem jest Fundacja w Działaniu razem z M K S G I M dwa Nysa, obie organizacje z Nysy. Wśród patronów, patronów honorowych mamy między innymi posła Marcina Gwoździa, Michała Dworczyka, ale też Grzegorza Macko. Ze sponsorów najważniejszych mogę tutaj wymienić gminę Złoty Stok, gminę Kamieniec Ząbkowicki oraz Invest Park, Wałbrzyską Specjalną Strefę Ekonomiczną, ale też Wiktoria, Zakłady Koksownicze, Staropolanka, więc tutaj silne wsparcie regionalne, też Lotto, totalizator sportowy, który od lat wspiera sport. Bieg Marianny Orańskiej nazywa się biegiem Marianny Orańskiej, dlatego że przebiega aż ze Złotego Stoku do Kamieńca Ząbkowickiego, gdzie biegacze obiegają przez część parkową jeden z najcenniejszych zabytków w Polsce, można powiedzieć, bo nie tylko na Dolnym Śląsku, czyli właśnie Pałac Marianny Orańskiej i to trochę na jej cześć, tak? Czyli dobrej pani, bo tak była nazywana przez swoich poddanych czy, czy mieszkańców swojej ziemi, e, która rozwijała ten region e, i też dbała o rozwój turystyki, ale też rozwój gospodarczy. Planujemy kolejną edycję. Dziś na gorąco mogę powiedzieć, że myślimy o tym, żeby zmienić termin prawdopodobnie na wrzesień przyszłego roku ze względu na kolizję po prostu terminową z majówką, e, którą myślę, że Polacy mimo wszystko spędzają inaczej niż na bieganiu, ale to podamy w oficjalnych komunikatach, jak już poukładamy po prostu przyszły rok.
Ja lubię biegi lokalne, tak, gdzie poznaję właśnie troszeczkę region, więc to jest, człowiek troszeczkę ma zawody i przy okazji coś zobaczy nowego, zwiedza, pozna okolice, region dolnośląski, więc to jest super.
Pierwsza część trasy była bajecznie prosta, ponieważ biegnie się cały czas w dół.
e, do zamku. Tam był najcięższy odcinek, bo było trzeba się no, wspiąć na ten zamek e, i z powrotem no, istna droga krzyżowa, bo było trzeba, e, no to co, to co się zbiegło, było trzeba z powrotem podbiec, więc e, było wymagająco, ale e, trasa jest przepiękna e, i to rekompensuje cały ten wysiłek. Każdemu bardzo mocno polecam ten bieg. Ja tutaj jestem już drugi raz e, i myślę, że będę wracał tutaj co roku, bo naprawdę jest to przefantastyczny półmaraton.